No, dzień dobry, witam wszystkich. Już mamy godzinę szesnastą. Yy, nagrywałem cały dzień, ale oczywiście zgubiłem kamerę. Yy, na polu gdzieś jest za, zakultywatorowana, że tak powiem. Wziąłem teraz brata kamerę, będę musiał sobie coś znaleźć i kupić. I teraz yy, tak się zastanawiam, czy kupić znowu GoPro. Biorę ładowarkę do telefonu, bo yy, mam rozładowany prawie. No i się zastanawiam, czy GoPro kupić, czy... No i zastanawiam się, czy kupić GoPro, czy Insta trzysta sześćdziesiąt, yy, coś tam Pro dwa. Tam jakość obrazu jest lepsza. No tutaj mamy kultywatorek. No i kamerka, kamerka mi yy, znikła pod ziemią. Niestety. No a, bo no nie widzieliście. Ten, yy, robiłem agregatem aktywnym. Agregat aktywny znowu się zepsuł. Niestety yy, ten. To samo co, co było wcześniej. I blokuje olej, wylał znowu. I tak dobrze, że stary olej wlałem, nie jakiś tam nowy. E, paliwa powinno starczyć. No i zaczepiłem kultywator i robię kultywatorem. A gdzie robię? Robię na polu pod, pod lucernę, co będzie. E, tam ma, e, była trawa. W zeszłym roku stależowałem to dwa razy. I teraz, teraz właśnie yy, zacząłem, zacząłem robić kultywator, zacząłem robić agregatem aktywnym, a kończę teraz kultywatorem. Już jest prawie pole skończone, tylko jeszcze muszę tutaj,
Się
tylko jeszcze, no końcówka została. Także no, weźmiemy ładowarkę, podepniemy pod telefon, bo internet z telefonu biorę do, do, do tego. Eee, no.
Do nawigacji. Nie, nie chciało mi się osobnej karty kupować. A że mam duży limit internetu, to, to wziąłem. A, to wziąłem. Jeszcze, jeszcze nie załadowało. Teraz muszę ruszyć. No, załap. No. I dobra, y, trzy i pół hektara mam zrobione. Y, no uprawiam z tego względu, że chcę jak najwcześniej już zacząć likwidację chwastów. Y, z tego względu, że tam y, ten, taka trawa kępkowana jest i ona odbija. To chciałem ją zlikwidować. No i tam drobne chwaściki, e, mlecze. Także chciałem, chciałem to właśnie zlikwidować. No i zacząłem agregatem aktywnym, ale już nie skończę aktywnym agregatem, bo znowu się sypnął. Także nie wiem, czy coś trzeba będzie... No coś będę musiał szukać yy, z aktywnego. Tam ostatnio znajomego, no nie wiem, no w poniedziałek jeszcze zajadę, pogadam z nim, zobaczę jak yy, jak te wały, czy wały są do tych agregatów, czy nie. Najwyżej zobaczę, czy coś się będzie dało wykombinować. W sensie, żeby ten, z tego może dobrać wał i tyle. No zobaczymy. Na razie jedziemy na pole. Tutaj na powrocie sobie trochę przekultywatorowałem. I w sumie możemy, możemy znowu opuścić. Pogoda jest w miarę okej, jeśli o to chodzi. Tam mamy pole, tutaj lucerna właśnie z zeszłego roku. Ładnie brązowa. Ładnie się zachowuje. No zobaczymy, jak w tym roku z tym opasem wyjdzie. Miejmy nadzieję, że, że wszystko będzie w porządku. No, po drugim przejeździe już ładnie to wygląda. Dobra, podnosimy i zajeżdżamy na pole. Tutaj mamy żytko. To wam pokażę na szybko. Już miałem nagrane, ale no niestety gdzieś, gdzieś mi kamera wpadła w pole. Oh. No tak to wygląda nasze żytko na ten moment. Tu była, tu powrzucałem jeszcze wsiewki. Nie wiem, czy to gorczyca była.
Już nie pamiętam, co wrzucałem. Ogólnie cały siew, co miałem, to powrzucałem. To jeszcze wyka chyba powinna być pomiędzy. No i takie tam różne historie. <clears throat> O jeny. No to tu mamy pole już uprawione. Widać ładnie te chwasty, wszystko yy, żeśmy już wzruszyli znowu. Najgorsze te mlecze tutaj, ale widać przymrozek. No mówię takie, to już może jakiś przymrozek złapie. Ale to jeszcze nie ostatni raz uprawki. Jeszcze będziemy uprawiać. No mówię, tutaj najfajniej aktywnym szło, bo on ładnie to strzepuje jeszcze, bo tu po kultywatorze takie kępki jeszcze yy, ten zostają, ale to jeszcze jeszcze się załatwi. Tak zrobimy. No, tam jeszcze muszę dokończyć, także jedziemy. Zobaczycie, jak to wygląda. No, jak możecie zobaczyć, ziemia, ziemia naprawdę fajna, gruzełkowata. Tutaj ogólnie to pole jest nasze najlepsze pole, jeśli patrząc na badania gleby, bo tu mamy próchnicę cztery osiem. Także no tu, tu jest nasza najbardziej próchnicza ziemia. Mówię, cztery, cztery osiem próchnicy to już jest konkretnie. Dobra, wsiadamy, jedziemy. Także no, naprawdę fajnie, fajnie tutaj ta ziemia wychodzi. Dobra. Na, jed... na jedenastce jeździliśmy. No i tu widać, ładnie to wychodzi. Tu weźmiemy, podniesiemy. O, jedziemy tam. O, kultywatorem trochę szybciej idzie niż agregatem aktywnym, ale agregatem aktywnym fajniej szło. Fajniejszy efekt był. Chociaż nie mówię, że kultywatorem jest zły. Też jest fajny efekt.
Ten kultywator fajnie robi. Dobra, podnosimy i wjeżdżamy w ścieżkę tutaj. Widać różnicę chyba na kamerze też. O, zając. Tak to wygląda z tyłu. Jedziemy takie dziesięć na godzinę. Tam w jednym momencie jest kawałek ziemi, co później dostaliśmy. No, co później dokupiliśmy w sumie. Jakby być konkretnym, to jest pole zmiany. Ale to tam mniejsza o większość. To ciągnik w jednym momencie ma od razu ciężej, inna ziemia jest. I jest, jest naprawdę odcięcie. Tu jak widać. Tutaj w tym momencie. I czuć, że ciągnik ma ciężej od razu. Taka inny, inny odcień ziemi jest od razu. Dużo trawy też. Takiej kępkowej, dzikiej. Na tym, na tym kawałku. No. I tak to jest. Człowiek chciał fajne ujęcia porobić i kamerka gdzieś w polu wylądowała. Jeszcze próbowałem aplikacją yy, połączyć się aplikacją i znaleźć, znaleźć tą kamerkę jakoś, ale niestety nie dało rady już połączyć. Nie wiem czemu tak coś, coś się stało. No może głęboko pod ziemią sygnał już nie łapał, nie wiem. No ale mówię, tutaj robotę kultywator też ładną robi. No, chwastownikiem jeszcze też na wiosnę będę parę razy jeździł, żeby te kępki wytrzepać, ale to musi przyjść trochę suchsza pogoda, bo na razie mamy dosyć wilgotno, w styczniu czterdzieści pięć litrów spadło, także patrząc na średnią z poprzednich lat, to jak na styczeń nie jest najgorzej. Przynajmniej w naszym regionie, bo ten nasz region to też jest taki trochę suchszy.
niż yy, na przykład inne rejony, bo u nas tam nawet potrafi, yy, potrafią być lata, że spadnie trzysta pięćdziesiąt litrów tylko w ciągu sezonu. No zeszły rok był lepszy, bo tam prawie no sześćset siedemdziesiąt jakoś tak spadło, także to był rekordowy rok, jeśli o to chodzi. No ale zobaczcie, jaka ładna czarna ziemia. Jest konkretnie. Dobra, wracamy. Rzepak yy, sąsiada. Chyba dobry. Z lekkimi przebarwieniami, ale to wiadomo. Jeszcze trochę i nawozy ruszą. Tutaj na hydrant uważać. I lecimy. Ogólnie ten. Jeśli chodzi o agregaty aktywne, yy, na O L X-ie wyhaczyłem Amazonkę za takie dość dobre pieniądze. I nie wiem, czy się skusić, czy nie. No zobaczymy, na razie, na razie jeszcze do siewu jest trochę czasu. Także no, zastanowienie się, co robić, jeszcze, jeszcze jest czas. Także no zobaczymy. Zobaczymy, co, co przyniesie czas. Jeszcze raz może zajrzę do tego naszego agregatu. <clears throat> Ale nie wiem. Chyba że wziąć ten sam, co tam stoi u znajomego na placu. Zobaczyć, jaka cena w sumie. I z hydropakiem by była, no. Wał by się przełożyło. Nowe palce by trzeba było kupić. I by ten sezon jeszcze polatał, bo może coś na jesieni by się kupiło, ale to jeszcze też wszystko zależy od tego, jak, jak, jak wyjdą moje plany, które tam mam w swojej głowie. Jakby wszystko wyszło, no to na jesieni może coś by nowego wpadło, ale zobaczymy. Na razie jest jak jest. Na wiosnę na pewno się nie u-, no, na tą wiosnę na pewno się nie uda coś nowego kupić. Także no, trzeba robić tym, co jest. Także no, lecimy dalej. No i dobra, jak widać, noc już mnie zastała. Yy, mamy cztery i pół hektara zrobione.
Jeszcze tutaj na tym polu nawet granic nie mam wyznaczonych. Jeszcze mnie to czeka. Ale tu o, takie pole mamy zrobione. No wiadomo, tutaj obok mamy pole. Tutaj no będzie trochę ponad cztery i pół, bo tu początkę, początek to zostawiam trawę, żeby, bo tu więcej deptają wtedy w sezonie, jak tu chodzą, no to początek zostawiłem trawę. Tutaj te dwa, dwa, trzy przejazdy żyta jeszcze jest. No ale ogólnie, kurde, tak ciemno w tej kamerce to widać wszystko. No ale jest jak jest. Dobra, myślę, że nie będę przedłużał dzisiejszego odcinka. Taki trochę krótszy chyba wyjdzie. Także no mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.